Plan 5x5, prosty jak cep, 5 serii po 5 powtórzeń. Legenda siłowni, o której słyszał każdy, kto choć raz w życiu szukał w internecie najlepszy plan na masę i siłę. Ale pytanie brzmi, czy po 40, a zwłaszcza po 50, ten plan wciąż jest dobrym wyborem? Czy może jest to droga na skróty do kontuzji i frustracji? O tym właśnie pogadamy dzisiaj. Dzień dobry, cześć i czołem. Grzesiek, ten kanał się nazywa Trenuj dla zdrowia. A dzisiaj system treningowy 5x5. Ma on swoje korzenie w latach 60. i 70. Niejaki Reg Park, mentor Arnolda Schwarzeneggera, stosował go w swojej karierze. Później Bill Starr rozsławił go w swojej książce. I od tamtej pory stał się kultowy. Zasada jest banalna, wybierasz duże ćwiczenia wielostawowe, przysiad, martwy ciąg, wyciskanie, wiosłowanie, military press i każde z nich robisz na 5 serii po 5 powtórzeń z progresją ciężaru oczywiście. I to jest kwintesencja. Siła i masa, prostota i brutalność. Zero kombinowania, żadnych magicznych maszynek, sztanga, talerze, ty i podłoga, ewentualnie ławka. Okej, dlaczego ludzie kochają 5x5? Bo działa. Buduje siłę jak nic innego. 5 powtórzeń to taki złoty środek. Z jednej strony trenujesz siłę, bo to właśnie daje niski zakres powtórzeń, a z drugiej strony mięśnie zostają już wystarczająco długi czas pod napięciem, żeby zacząć rosnąć. Dlatego 5x5 daje jednocześnie progres siłowy i rozwój muskulatury. I to bez potrzeby robienia setek powtórzeń, jak to często robią kulturyści. I do tego daje satysfakcję. Progresujesz, dokładasz ciężar, czujesz, że rośniesz i fizycznie, i psychicznie. Dla wielu osób to był pierwszy plan, dzięki któremu zobaczyli realne zmiany w lustrze, no i oczywiście na sztandze. Okej, to jakie są zalety treningu 5x5 dla ludzi po 40 i 50? Po pierwsze, prostota. Nie trzeba się zastanawiać nad tysiącem ćwiczeń. Masz kilka ruchów, które robią robotę. Po drugie, fundament siły. A siła to główna cecha motoryczna człowieka. Od niej zależą inne cechy. Szybkość, wytrzymałość siłowa, a nawet sprawność w życiu codziennym. Po trzecie, praca na dużych ciężarach daje sygnał dla kości, żeby były gęste i mocne. A to, uwaga, tu informacja przede wszystkim dla pań, ochrona przed osteoporozą. Po czwarte, 5x5 to budowanie masy mięśniowej, a po 40 tracimy mięśnie naturalnie, więc to jak polisa na zdrową starość. Ale, i tu jest duże ale, pułapek też nie brakuje. Największa z nich to regeneracja. Treningi 5x5 są ciężkie objętościowo. 5 serii na dużym ciężarze to ogromny stres dla ciała. Druga pułapka – kontuzje. Bark, kolano, kręgosłup to wszystko dostaje w kość, jeśli za szybko zwiększamy ciężar.
Trzecia, stagnacja. Po kilku tygodniach klasycznego 5x5 wiele osób dochodzi do ściany. Nie są w stanie dokładać ciężaru i zaczyna się frustracja. Czwarta, monotonia. Ciągle te same ćwiczenia i te same zakresy powtórzeń mogą po prostu psychicznie zmęczyć. Nie każdego, ale wiele osób może nie dać rady. I tu wchodzi najważniejsza część. Jak zrobić, żeby wilk był syty i owca cała? Po pierwsze, zmniejsz objętość. Nie musisz robić 5 serii. Wystarczy 3 razy 5 albo 4 razy 5. Po drugie, nie trzymaj się sztywno progresji co trening. Zamiast tego stosuj autoregulację. Po prostu słuchaj ciała. Jak czujesz się mocny, dokładaj. Jak czujesz zmęczenie, zostaw ten sam ciężar albo nawet trochę odejmij. Po trzecie, więcej rozgrzewki i pracy uzupełniającej. Rotatory barków, core, mobilność bioder. To nie jest dodatek, to obowiązek w naszym wieku. Po czwarte, wydłuż przerwy między ciężkimi sesjami. Nie musisz katować się 3 razy w tygodniu. Zrób 2 razy w tygodniu, a resztę dni przeznacz po prostu na lżejszy trening. Nie wiem, w tym właśnie dniu lżejszym wprowadź wtedy jakieś takie ćwiczenia akcesoryjne, które pomogą Ci utrzymać balans strukturalny. Nie tylko trenuj sztangą, możesz też użyć hantli, gum, możesz też wykonywać ćwiczenia jednostronne albo ćwiczenia w innych płaszczyznach, takie wielopłaszczyznowe. Ok, załóżmy, że masz te 40-50 lat i chcesz spróbować 5 razy 5. Jak może wyglądać Twój tydzień? Poniedziałek, przysiad 3 razy 5. Wyciskanie na klatę 3 razy 5. Wiosło 3 razy 5 plus ćwiczenia akcesoryjne. W czwartek martwy ciąg 3 razy 5. Żołnierskie wyciskanie 3 razy 5. Podciąganie 3 razy 5 plus znowu ćwiczenia akcesoryjne. Czyli wiecie, bicki, tricki, brzuch, a w resztę dni możesz sobie zrobić ten taki prozdrowotny trening, czyli jakieś ćwiczenia unilateralne, akcesoryjne, ćwiczenia ketlem, ale jak chcesz, to możesz sobie, nie wiem, pouprawiać jogę, pójść na spacer, pójść na rower. Co kto woli, to w końcu jest trening dla zdrowia i fajnie by było też pobawić się w taką już totalną rekreację, bo to nie jest plan dla kulturysty, tylko to jest plan dla kobiety czy faceta, którzy po prostu chcą być silni, sprawni, żeby nosić zakupy, żeby tam od czasu do czasu móc z łatwością podnieść coś ciężkiego, czy wnieść rower na trzecie piętro. Moim skromnym zdaniem 5 razy 5 to świetny system, ale tylko wtedy, kiedy go dostosujemy do siebie. W oryginale za mocny, za brutalny, ale w wersji light bardzo wartościowy, bo daje to, czego potrzebujemy najbardziej po 40 i 50, czyli siłę.
A siła to fundament, na którym budujemy resztę. A teraz pytanie, czy ktoś z Was próbował kiedyś planu 5x5? Powiedzcie albo napiszcie bardziej, jakie macie doświadczenia, czy u Was zadziałał, czy raczej za ciężko było to utrzymać. Dajcie znać w komentarzu, bo zawsze mnie ciekawi, jak te same metody sprawdzają się w różnych grupach wiekowych. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej filmów o treningu po 40 i 50, to wiecie, co zrobić. Kliknijcie subskrybuj, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Im więcej subskrypcji, tym dla nas lepiej i tym jeszcze chętniej i jeszcze więcej, i jeszcze więcej lepszych filmów będziemy starać się kręcić i prezentować na naszym kanale. A jeśli ktoś z Was chciałby popracować ze mną albo Moniką bardziej indywidualnie, to w opisie macie link do treningów personalnych, zarówno online, jak też 1 na 1 w Warszawie. No dobra, to tyle. Pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. I do zobaczenia w kolejnym filmie.